Hej, witajcie w nowym filmie. Dziś witam się z Wami z mojej łazienki. Jest już bardzo, bardzo późno. Ja jestem bez makijażu i praktycznie już w piżamie. No i słuchajcie, ostatnio mam problem z zanieczyszczoną twarzą i z porami, szczególnie rozszerzonymi na nosie i w tych strefach problematycznych. Dlatego stwierdziłam, że to jest dobry czas na test czegoś oczyszczającego. A że zalega mi w szafce pewien chiński produkt, czarna maska na pory marki Lanbena z AliExpress, to stwierdziłam, że to jest dobry moment, żeby po prostu wykonać ten test na mojej zanieczyszczonej twarzy, bo wtedy można ocenić tak na 100% działanie tych produktów. No jak mam dzisiaj taką czarną maskę, to stwierdziłam, że coś czarnego by się przydało też pod oczy, więc przetestujemy sobie. Po raz pierwszy chyba widzę w moim życiu takie płatki czarne pod oczy. Zawsze te płatki są złote, srebrne, jakieś białe, ale nigdy nie widziałam czarnych, więc też sobie je przetestujemy od razu. No i co? To ma być taka maska typu Pilaten. Ją możemy nakładać na całą twarz, ale możemy też nakładać na strefy problematyczne. Ja dziś sobie ją nałożę na nos i zobaczymy, czy ona coś wyciągnie nam z tego nosa, czy jak Pilaten będzie bublem. Ona wygląda tak. Ja Wam ją oczywiście podlinkuję na dole w opisie, żebyście mogli przejść bezpośrednio przez stronę AliExpress i ją zamówić bądź nie. Zobaczymy, jak wypadnie. Tak wygląda. Zobaczcie, bardzo podobne ma opakowanie do tych masek Pilaten. No i tutaj jest zafoliowana, ja jej jeszcze nie używałam. Pachnie trochę inaczej niż Pilaten, więc jest to inna zupełnie pewnie formuła i inny skład. No i dobra, bez zbędnego gadania zaczynamy test. Wzięłam sobie tutaj lusterko, żeby się wspomagać, żeby widzieć, co gdzie nakładam i również pędzelek, żeby się zaraz cała nie uwalić. Więc mam tu maskę. Jak widzicie, ona jest mega gęsta, zobaczcie, no jest taki po prostu glutek. O, tylko się modlę, żeby się zaraz tą maską nie uwalić. No i jedziemy, może tak Wam będę pokazywać. Ale ona jest gęsta, słuchajcie, zobaczcie, mega klejąca. Ok, maskę mam nałożoną na nos, jest bardzo gęsta, na razie nic nie czuję, ani żadnego mrowienia, ani chłodzenia. Ciekawe, ile będę z nią siedzieć, bo nałożyłam sobie dość grubą warstwę, żeby był taki, wiecie, plaster się z tego zrobił i żeby można to było łatwo ściągnąć. No i zobaczymy, czy na tym plasterku coś zostanie. No i teraz, tak jak już Wam wspomniałam, mam jeszcze czarne płatki pod oczy. Trochę się boję je nakładać, bo jednak są to chińskie... O matko, ale się wyjęły, zobaczcie. Aha.
O nie. Są to chińskie produkty i trochę strach nakładać je no, na takie strefy jak oczy. Zobaczcie, jak to wygląda. <laughs> Jak taki glut, masakra. Ale one są takie jakby pływające w wodzie. Myślałam, że są bardziej tłuste. Biorę sobie płatek i będę nakładać pod oczy. No dobra, nałożę sobie tak o, żeby nie zawadzać tutaj o tą maskę na nosie. O, tak, może tak. Zobaczcie, jak ja wyglądam dzisiaj. Nieźle. Dobra, i drugi. Posiedzę sobie w tym około pół godziny, żebym miała pewność, że ten plasterek mi na pewno wysechł. Na razie nic nie czuję, także spoko, naprawdę spoko. No i zobaczymy za około pół godziny, jak to wszystko wygląda. Tutaj te płatki są bardzo wodniste, słuchajcie, one jakby po prostu pływały w wodzie. Myślałam, że będą bardziej tłuste, ale przylegają do oczu dobrze. Także co? Widzimy się za około pół godziny. Okej, słuchajcie, posiedziałam sobie pół godziny w tym, jakby w tej masce czarnej na nosie. Jak widzicie, na oczach już zdjęłam, bo tam było zalecane 15 minut. Nie chciałam przesadzać z trzymaniem tych pod oczami, bo jeszcze by się coś stało. Jestem mega ciekawa, co będzie na tym plastrze, także próbuję sobie tu jakoś... O, jest, tu mam, zobaczcie, tu się rozpoczyna. No i ciągniemy sobie. O Jezu, ale mocno, słuchajcie, mocno przywarło. Mocno jest to przytwierdzone. Staram się to ściągnąć w takim kawałku, żeby było widać, co na nim zostało. Nie, słuchajcie, ta maska nic nie wyjęła. Praktycznie nic tutaj nie ma. Nie ma nic na tym plastrze, oprócz włosków. Są jakieś pojedyncze takie kropeczki. Natomiast to nie jest to, słuchajcie, bardzo słaba maska i to jest coś takiego jak pilatem. Bardziej robi depilację niż wyrywa zaskórniki, także bubel. Niestety bardziej skuteczne od tej maski są te plastry czarne, które testowałam dla Was już właśnie marki Lanbena. Tej maski nie polecam, bo jest po prostu słaba. Nie wyjęła mi tak naprawdę z nosa nic, a wiem, że ten nos dalej mam zanieczyszczony, może jest on gładki na razie, bo zdjęłam ten plaster, natomiast pod skórą tak naprawdę gnieżdżą się jeszcze zaskórniki, także mega słabo. Znaczy, widzę, że czarna jestem cała.
No dobra, także ja daję łapkę w dół. Dajcie mi znać, czy macie doświadczenie z takimi czarnymi maskami i czy macie jakąś czarną, skuteczną maskę, która wyciąga Wam zaskórniki. Polećcie mi coś, bo ja bardzo lubię testować takie produkty dla Was i też bardzo lubię ja używać takie produkty. Także co, mam nadzieję, że Wam pomogłam w wyborze tej maski, w podjęciu decyzji, czy ją kupić, czy nie. Oczywiście na każdej skórze działa inaczej. Także zadajcie mi łapkę w górę, jeśli Wam pomogłam. Subskrybujcie mój kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmami. Ja się z Wami żegnam. Buziaki, pa, pa.